Natomiast pajalock, moi drodzy, pajalock. Kto oglądał mój stary film odnośnie Pajalocka, ten pamięta, co ten człowiek jest w stanie akurat odstawić. I tym razem ta śmierdząca beczka smalcu kręciła mi się na rejonie. Więc tą sprawę biorę tak personalnie. Ok? Mało tego, znalazłem bardzo ciekawy profil, czyli Stop Pajalock. Gościu, który, albo gościuwa, która zajmuje się tym profilem, wrzuca tylko i wyłącznie jakieś krzywe akcje związane właśnie z tym kretynem. I w tym przypadku, o Boże, popatrzmy.
Będziemy czekać, chodźcie. Płacę mandat, chodźcie!
No, na czerwonym to jeszcze tam kij. Ale jedziemy sobie, jedziemy, jedziemy. O, żółte i sru, czerwone, w to, jedziemy dalej.
Silnik. Gdzie? A, no to widzisz, w prawo.
Następna sytuacja, od dłuższego czasu czerwone się świeci. Nikogo nie obchodzi.
Specjalnie ten tutaj wsadził, bo
Jedzie sobie dalej. Nie, że było zielone, później pomarańczowe i czerwone. Nie, nie, nie. Już było czerwone.
nawigacja Google gdzie pokazuje.
No, następna sytuacja.
Dobrze, tak, dlatego właśnie to jest ostatni wyjazd i od dzisiaj gram tylko w gry.
Jest zielone, pomarańczowe i chuj, nawet nie zwalnia. Od razu lecimy przed siebie. Po co się zatrzymywać? No i na czerwonym, kolejny raz. I akurat mi się kręcił i po Gdyni, i po Gdańsku. Po Sopocie nie widziałem. Ale po tych dwóch miastach.
Tragedia, czwarta.
Nie, teraz ty to wyrzuć, idź.
No jak? Ja muszę odpalę.
Za karę.
No, ale żeby tego było mało, to może zobaczmy jeszcze, jak to wygląda z pozycji kierowcy. Jak on w ogóle prowadzi to auto.
Tam jako problem, że piesek został zgodnie ze mną
O, jedzie sobie, tak, ledwo co dotyka tej kierownicy. Oczywiście telefon przy uchu, bo co może złego się stać?
uzgodniony, zebrany po 3 godzinach, ale to musi Petsi to rozwiązać.
Ale to jest nic.
Jakby z mojej strony absolutnie żadnych tam kosztów nie ma, o tak.
No.
Okej, w porządku, czyli po prostu będzie zwrot, mimo że będą jakaś
Nie roszczę sobie praw, nie?
Widzicie? Nie trzyma rąk na kierownicy.
prowizja Pets.
Tam jest 20%, ale nie sądzę, żeby pobierali, bo usługa nie doszła do skutku.
Teraz chwycił.
I ja to tak opisałam.
No.
Nie wiem, czy Państwo macie tam wgląd w to.
Dobrze. Właśnie nie widzimy tego, bo to niby trzeba na komputerze, moja dziewczyna mówi, a my teraz nie mamy przy sobie, po prostu no jesteśmy w rozjeździe.
Znowu.
No nic.
Okej, nie, absolutnie to nie jest wykonane i po prostu no, rozwiązane, że tak
O, teraz nie dotyka. Nie dotyka.
Nadal nie dotyka.
Polubownie i tak to im tam zgłosiłam.
Dobrze, dziękuję.
Ale nie wiem, ile to potrwa,
Cały czas.
Dziękuję, dziękuję.
szczerze powiem.
Cały czas.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia. Też muszę nigdy napisać maila.
Ten człowiek kiedyś kogoś zabije. Jak ja nienawidzę takich robaków. Trzeba będzie akurat wrócić do tego typa. To jest kolejna patologia do ustrzelenia. <clears throat> Takich to z automatu do pierdla. No niestety akurat w tym fantastycznym kraju to co najwyżej mogą dostać jakiś mandat. A ta głupia cipa obok nawet nie zwróci uwagi, że zaraz mogą się wziąć i tutaj zatłuc. Czyli tak, chłop nie trzyma się kierownicy, jak jedzie, potrafi wielokrotnie przejechać na czerwonym świetle, już pomijając fakt, że zachowuje się jak zwykły wieśniak, jest na poziomie intelektualnym przeciętnego streamera, czyli idealnie się akurat wpasowuje. Akurat jak puścił kierownicę, to auto ci nie skręci, ona automatycznie się ustawia. Nadal jest to niebezpieczne. Przecież to są podstawy, których się uczy na kursach prawa jazdy. I nawet jakby się to blokowało, nawet jakby to nie wiem, się automatycznie brało i ustawiało. Nikt o zdrowych zmysłach nie powinien czegoś takiego robić. W żadnym kurwa wypadku. Trzeba będzie chyba nagrać następny film odnośnie Pajaloka, bo możemy się śmiać, możemy się tam akurat gryźć, jeśli chodzi o jakieś tam mniejsze dramki, ale ten człowiek powinien zostać wyskrobany kurwa z internetu. Po prostu wyskrobany. Jemu się po prostu w dupie za bardzo przewracało. Teraz wyobraź sobie go na rondo. Ta, jechałby prosto. I mówię, to mnie wkurzyło podwójnie, bo on jeździ po moim rejonie. Czyli co? Czyli czekaj, idąc tym tokiem rozumowania, czyli ja mam mieć na uwadze to, że tym razem to on mnie r***oli na pasach.